Cześć! Witam Was w kolejnej odsłonie Świata Filmu, kanału powstałego z miłości do kina i stawiającego na pozytywne treści i radość, jaką oglądanie filmów przynosi. Dzisiaj wybierzemy się w przeszłość i to trzydzieści lat. To już tyle minęło od tej premiery i zahaczymy również o teraźniejszość, ale to później. Dzisiaj będzie o kruku i kruku. I pewnie powinienem dodać jeszcze jednego kruka. A może właściwie wronę, bo przecież The Crow to właśnie wrona. Nie będę wchodził tutaj w kwestie ornitologiczne, ale powinna to być chyba wrona. Jednak ale w Polsce pewnie dlatego, że wrona to rodzaj żeński, zrobiono kruka. I już tak zostało. Nie sprawdzam tego, ale zakładam, że możemy być tutaj wyjątkiem. Wiem na przykład, że w Skandynawii to pozostali przy oryginalnym tytule. Ale no, to było dawno temu, tu chyba nie pozostawano często przy oryginalnych tytułach. Tak w tamtych czasach, zresztą nie pamiętam. No, wracając. Jest, yy, ale jest kruk i koniec. Ten jeszcze jeden kruk, o którym wspomniałem, to pierwowzór filmu, czyli komiks. O, taki jak ten tutaj. Jamesa O'Barra. Yy, to jest yy, pierwowzór, prawda? To jest ten akurat, który trzymam, to jest edycja specjalna, uzupełniona po latach przez autora, którym jest właśnie James O'Barr, który nazwisko widzicie na tym. On stworzył tę postać i podobnie jak historia związana z filmem z dziewięćdziesiątego czwartego roku, tak historia autora, właściwie z dziewięćdziesiątego trzeciego, w dziewięćdziesiątym czwartym to miał premierę, no ale tę datę się przyjmuje, tak historia autora komiksu i to, co spowodowało napisanie go, była tragiczna. Teraz będzie właśnie troszkę o Jamesie O'Barrze. Tak, w wieku osiemnastu lat, jak sam wspomina, był beztroskim nastolatkiem, który nie zapłacił ubezpieczenia samochodu. Policja już znała jego samochód, więc nie chcąc ryzykować kolejnego mandatu, zadzwonił do swojej narzeczonej, aby po niego podjechała. Kiedy ta szła do swojego samochodu, potrącił ją pijany kierowca i zginęła na miejscu. Tak się domyślacie, zmieniło jego życie i żeby nie użyć dosadniejszych słów na zawsze. A poza pustką wypełniło go poczucie winy. No, gdyby zapłacił ubezpieczenie, gdyby zadzwonił później, gdyby nie zadzwonił w ogóle. Gdyby, gdyby, gdyby. Po śmierci narzeczonej O'Barr zaciągnął się do Marines, gdyż uznał, że może to pomoże uporać się mu z żałobą. I w ten sposób wylądował w Berlinie. I tam właśnie podczas stacjonowania w Berlinie w osiemdziesiątym pierwszym roku, to było kilka lat już po tragedii, zaczął tworzyć ten komiks. To była kolejna próba podejścia do poradzenia sobie z tą tragedią, która go spotkała. Był to, jak się można by domyśleć, długi i bardzo trudny proces. I komiks po raz pierwszy ukazał się dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. On wrócił z tego Berlina, oczywiście wrócił, no i kończył to już w Stanach.
A proces powstawania nie przyniósł jakiegoś ukojenia. Jak sam mówił, gniew i wściekłość to wylewał na każdą stronę tego komiksu. Wersja, którą trzymam, jest wersją pełną, to znaczy uzupełnioną przede wszystkim o sceny osobiste. Jak sam mówi, o sceny pokazujące życie dwójki bohaterów, Erika i Shelley, przed tragedią, których autor wcześniej po prostu nie był w stanie stworzyć. To wszystko było zbyt bliskie i dopiero wrócił do tego po latach. A w międzyczasie przyszedł film, który również został naznaczony tragedią. Ale zanim do niej doszło, komiks okazał się sukcesem. W ogóle tutaj jeszcze powiem o imionach. Shelley to jest od Mary Shelley, tej co napisała Frankensteina, natomiast Eric jest to imię bohatera upiora w operze. To jest tak, że on po prostu uważał siebie za potwora, że zakładał maskę, żeby jakoś przetrwać dzień. A to, co się toczyło wewnątrz, to było właśnie to i to było to nawiązanie choćby do Frankensteina. To mówię oczywiście o Jamesie O'Barrze. Jego słowa zresztą były. Ale zanim doszło, komiks okazał się sukcesem. Takim, że zainteresował sobą Hollywood. Pierwsze spotkanie jednak okazało się niewypałem. Ja ten komiks odłożę, bo zasłaniam z kolei już tutaj pana, ale może go postawię tak tutaj, koło ścieżki dźwiękowej. Pierwszy, pierwsze spotkanie to w ogóle okazało się niewypałem w tym temacie, gdyż szefostwo jednego dużego studia miało pomysł na musical z Michaelem Jacksonem w roli głównej. To naturalnie zupełnie nie oddawało ducha komiksu, ani tego wszystkiego, co chciał przekazać, także wiadomo, tutaj nic nie doszło. W międzyczasie, kiedy wyszedł komiks, był taki pisarz, John Shirley, chciał wydać swoją świeżo napisaną książkę o tytule Gniewny Anioł. Wydawnictwo, do którego on się udał, odrzuciło tę książkę, gdyż dopatrzyło się wielu podobieństw do właśnie komiksu Kruk, do komiksu, który mamy. W związku z tym Shirley odszukał ten komiks i będąc pod jego wrażeniem wpadł na pomysł, aby napisać scenariusz i go adaptować na film. O'Barr był na tak. I panowie zaczęli współpracę. Powstało kilka draftów, przy trzech pierwszych jeszcze pomagał O'Barr, potem już Shirley pracował jeszcze z takim producentem jednym, ale sam pisał następne i to zaskutkowało tym, że jest umieszczony w napisach filmu jako twórca scenariusza, a właściwie współtwórca, bo Shirley wyleciał generalnie i poprawki były już autorstwa pisarza innego, Davida Shawa. Także oni są we dwóch, że tak powiem, uznani za scenarzystów. Do reżyserii zatrudniono Alexa Proyasa, który na swoim koncie miał tylko jeden niezależny nakręcony w Australii film science fiction. Właściwie ten jest uznawany za pierwszy kinowy jego, jego film. Później też zrobił parę tytułów, ale właściwie to tylko kilka. Tam zrobił Mroczne Miasto, bardzo dobre science fiction, Ja Robot z Willem Smithem, czy Zapowiedź z Nicolasem Cage'em. To takie tam główne jeszcze gdzieś tam parę tytułów jest. Ale niewiele. No ale nieważne, w każdym razie. Do roli Erika Dravena chciano pierwotnie zatrudnić Rivera Phoenixa albo Christiana Slatera. To zależy, kto z twórców tam się ten... ten. Jeszcze jest taka, e, chodzi taka plotka, że sam James O'Barr to chciał w ogóle Johnny'ego Deppa.
W każdym razie i Slater, i Phoenix, nie wiem co, jak to z tym Deppem było do końca, ale w każdym razie i Slater, i Phoenix, River, River Phoenix, ten co już nie żyje, odrzucili tę rolę. Wtedy wypłynęło nazwisko Brandona. O'Barr pierwotnie nie był zachwycony tym wyborem, widział tylko ostry poker w Małym Tokiu. A to był taki sensacyjniak na wesoło. Znaczy ja pamiętam, oglądałem ten film na V H S-ie, wtedy mniej więcej, kiedy on się ukazał. I to takie przyjemne, rozrywkowe kino. Nie wiem, jakby to się sprawdziło teraz, no ale wtedy jakoś tam dawało radę. No w każdym razie no jeszcze zagrał Brandon Lee w tym Huraganie Ognia. To też taki fajny, bardzo sensacyjniak. No w każdym razie te wszystkie obiekcje wstępne O'Barra wynikały z tego, że bał się, że zrobiony zostanie taki z tego film kung fu, prosto na wideo, trafi i tak dalej. No ale potem spotkał, znaczy on nie miał dużo do gadania no, w tej sprawie, tego Brandona Lee zatrudniono, ale kiedy go spotkał na planie, w charakteryzacji, w ubraniu i wygłaszającego teksty żywcem z komiksu, to w ogóle całkowicie zmieniło jego nastawienie. Całkowicie zmieniło nastawienie. Ja tutaj jeszcze wam pokażę taką jedną ze scen, jak w komiksie wygląda o, właśnie Eric Draven. A to postawię tutaj, żeby to tak było. No w każdym razie zdjęcia ruszyły w lutym dziewięćdziesiątego trzeciego i były zaplanowane na pięćdziesiąt cztery dni. Zanim jednak je ukończono, przed ten trzydziestego pierwszego marca dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Moim zdaniem to, co się wtedy wydarzyło, sprawiło w taki bardzo tragiczny sposób, że ten film stał się tym, czym jest do tej pory, czyli filmem w pewnym sensie kultowym. Te wydarzenia naznaczyły ten film i, i od tego jakby nie ma ucieczki. Wszyscy oczywiście wiedzą, o czym jest film, ale w dwóch słowach przypomnę. Dwoje młodych ludzi, Shelley i Eric, ginie z rąk lokalnych bandytów. Shelley zostaje jeszcze przed śmiercią zgwałcona, a później na reanimacji umiera przez wiele godzin. Eric zostaje postrzelony i wylatuje przez okno, ginie na miejscu. Rok później Eric wraca z zagrobu, aby dokonać zemsty. Tak w największym skrócie e, wygląda punkt wyjściowy tej fabuły. Właściwie tu, gdzie się zaczy-, zaczyna akcja, no to widzimy to i potem jest rok później. No ale to wiecie, w komiksie, e, w komiksie Eric i Shelley byli przypadkowymi ofiarami, e, którym się popsuł samochód na drodze, którą akurat przejeżdżali bandyci. E, w filmie byli celem, który stał na drodze do przejęcia budynku przez szefa bandytów Top Dollara, granego przez Michaela Wincotta. No, powiem, że bardzo, bardzo fajnie zagrana ta rola. Jeśli chodzi o bestialstwo samej zbrodni, odstępstw specjalnych nie było. Ja nie wiem, w komiksie to nawet była taka bardziej więcej tego, no bo to jednak na rysunku i tutaj, tutaj były migawki, flashbacki i tak dalej. Co nie odbierało jakby całego dramatyzmu wszystkiemu temu, co się wydarzyło. Żeby opóźnić przejście Do tych wydarzeń tego feralnego trzydziestego pierwszego marca chciałem jeszcze za-, zwrócić Was paroma <laughs> ciekawostkami. Że Brandonowi nie podobał się makijaż, który mu robili i razem z reżyserem postanowili, że będzie robił sobie go sam na wieczór przed snem, żeby na rano był taki trochę zużyty. Taki bardziej ten. Albo że ptaki użyte na planie, o, i to jest właśnie dobre, bo to nie były wrony, jak wskazywał tytuł, ale właśnie kruki. O, i tutaj jest takie może <laughs> nawiązanie, no nie sądzę, żeby polski tłumacz o tym wiedział, ale no generalnie wiadomo, to były kruki, no bo kruki są zdecydowanie większe, nawet gdzieś czytałem, że nawet mogą być dwa razy większe od wron i mają taki, mają taki większy, no, majestatyczny wygląd. Albo że inna rzecz, że co prawda po śmierci Brandona do dokończenia filmu użyto efektów komputerowych i w ten sposób nałożono twarz e, na dublera kaskadera i to nie był nikt inny, tylko Chad Stahelski, który po latach stworzył Johna Wicka. E, to ekipa posiadała jeszcze za życia Brandona specjalną maskę odlaną właśnie z jego twarzy, która miała być w pogotowiu do jakichś ewentualnych scen właśnie dla dublerów. Ale nie użyto jej po jego śmierci. Wszystko było zbyt świeże, zbyt trudne i no, nie, nie byli w stanie jakby znieść tego, że, że widzieli, prawda, jego prawdziwą twarz. Wtedy właśnie zdecydowano się, że jednak tutaj tego nie zrobią, a potem to dodadzą na komputerze. No warto też wspomnieć o ścieżce dźwiękowej, która jest genialna. The Cure, tutaj The Cure, The Cure, zespół The Cure czy Joy Division, zwłaszcza w latach osiemdziesiątych, kiedy nagrywali The Cure swoje takie najbardziej depresyjne i świetne płyty jak Faith seventeen Seconds czy Pornography, które też świetnie znam, to, to była muzyka, której słuchał właśnie James O'Barr podczas tworzenia komiksu. Zresztą tutaj The Cure też wystąpił, nagrał jedną piosenkę. Ale w ogóle ścieżka dźwiękowa jest bardzo dobra. Nine Inch Nails, Stone Temple Pilots i parę jednak bardzo dobrych zespołów, które świetnie oddają klimat filmu. A ja w ogóle tę kasetkę sobie kupiłem jeszcze z hologramem, wiecie, kaseta, to nie może nie wszyscy wiedzą, co to jest <laughs> kaseta magnetofonowa. No ale chcąc nie chcąc muszę wrócić teraz do tego dnia. Właśnie kręcono scenę, w której to była scena nakręcona na później. Właśnie to była scena kręcona, w której jest zabijany Eric Draven. Czyli jest to scena z początku filmu, tyle że tak jak mówię, była kręcona, może na szczęście, jako jedna z ostatnich. Z powodu niedopatrzenia, oszczędności bardzo ten, bo też czytałem, że no tam oszczędności, no strasznie producenci cieli wszystko, co dali i oszczędzali na czym się dało. No w każdym razie specjalista do spraw broni palnej został odesłany wcześniej do domu.
A bronią zajął się asystent rekwizytora, który po prostu no, nie był przeszkolony z tego, co ma zrobić, co ma sprawdzić i tak dalej. I nie sprawdził broni odpowiednio. Do sceny zbliżeń używa się często atrap nabojów, które wyglądają tak samo, no bo wiadomo, jak jest rewolwer i widzimy te naboje, prawda, choćby w bębenku, no to, to jakoś to wygląda, prawda? Więc wyglądają tak jak prawdziwe, mają w sobie pocisk, kulę, ale nie mają spłonki ładunku miotającego, znaczy prochu, który umożliwiłby ich wystrzelenie. I kiedy wymieniano te atrapy na ślepe naboje, żeby ich użyć w scenie, czyli ślepe naboje to z kolei mają, mają ten spłonkę i ładunek miotający, żeby był ten wystrzał, słychać było i tak dalej, ale nie mają kuli, prawda, żeby nie wyleciała, to nie sprawdzono lufy, w której jeden taki atrapowy się ostał. Czyli bez tych innych rzeczy, ale z kulą. No i kiedy Michael Massee, grający fanboya, strzelił do Brandona Lee, ranił go śmiertelnie w brzuch. Ślepak, ten ślepak co był, nadał siłę tej kuli, która była w lufie i to, przynajmniej z tego co czytałem, specjalistą w tej sprawie nie jestem, to było tak, jakby dostał prawdziwym nabojem, jakby prawdziwy nabój wystrzelono. Reanimacja nic nie pomogła, zawieźli go do szpitala i tak dalej, i tak szybko, ale tam o, to już to zależy gdzie, gdzie i co czytać, ale generalnie no to już by tam właściwie to no próbowali go ratować, ale to chyba już było za późno, zdecydowanie. No, było, reanimacja nic nie pomogła, w szpitalu też i o trzynastej trzy tego dnia właśnie ogłoszono, że nie żyje. Po jego śmierci producenci byli niezdecydowani, co dalej robić. Sam Lee nakręcił prawie wszystko, sceny ze sobą, zostały mu trzy dni zdjęć do końca. Paramount się co prawda wycofał, ale szybko wszedł Miramax, który zdecydował się na kinową dystrybucję, wykładając jeszcze osiem milionów, żeby te zdjęcia dokończyć. Sam autor komiksu James O'Barr wspominał, że śmierć Lee to była jak powtórka ze śmierci narzeczonej. On się zdążył zaprzyjaźnić z Brandonem Lee i w pewnym momencie stwierdził nawet, że żałuje, że stworzył ten komiks. Zwłaszcza, że no, podobnie jak e, bohater filmu też miał narzeczoną, też miał wziąć ślub Brandon Lee. Zresztą był na początku swojego życia. W Polsce premierę kinową miał film na jesieni dziewięćdziesiątego czwartego. My byliśmy, tutaj bilety mam. Pamiętam to dokładnie. O, tu jest opisane nawet przez żonę. Kino Luna, The Crow, ósmego grudnia dziewięćdziesiąt cztery, szesnasta czterdzieści pięć. Tak, jeszcze byłem na studiach, ale miałem taką pracę na pół etatu i to było właśnie, dlatego nie poszliśmy rano, tylko po południu. Wtedy już znaliśmy tę historię. No, w końcu od śmierci Lee minęło już ponad półtora roku. I nie było to bez wpływu na odbiór całego filmu. Zresztą nie jest bez wpływu do dziś. I pewnie nigdy nie będzie, tak myślę. Sama historia w filmie jest mocno poruszająca. Dwoje młodych ludzi, dobrych, zakochanych, mających ślub i całe życie przed sobą, Zostaje bestialsko zamordowanych. To jest dla mnie w sumie najmocniejsza strona filmu. Mrok, ciemność, deszcz i te retrospekcje tak szczęścia tych dwójki, jak i tragedii bezsensowności ich śmierci. Sceny walki owszem są bardzo przyzwoite, może troszkę się postarzały, ale, ale jak, jak to się ogląda, ale dla mnie ten ładunek emocjonalny, yy, który również swoją kreacją wnosi właśnie Brandon Lee, robi dla mnie ten film. A jednocześnie mam cały czas świadomość, że on nie żyje i że ginie właśnie choćby w pierwszej scenie, która co prawda nakręcona na końcu, ale percepcji, jak i faktów to nie zmienia. Głupia, bezsensowna śmierć młodego człowieka na początku swojej drogi. Kto wie, jak daleko by zaszedł, prawda, bo to trudno oceniać. I trudno mi ocenić, jaki odbiór miałby ten film, gdyby to się nie stało. Bo na pewno wyglądałby nieco inaczej, bo po śmierci pewnych zmian, po, bo po śmierci pewnych zmian i cięć dokonano, pewne rzeczy pozmieniano. Ale no, powiedzmy sobie, to nawet nie o to chodzi. Myślę również, że odbiór byłby inny i nie jestem pewien, czy miałby dzisiaj ten film taki status, ale nie da się oddzielić jednego od drugiego. Do tego filmu na pewno wrócę i na pewno będę na niego patrzył przez pryzmat nie tylko tragedii Brandona, ale również Jamesa O'Barra, gdyż ona sprawiła, że ta postać w ogóle ujrzała światło dzienne. Także ten film jest, jakby można powiedzieć, naznaczony tragedią. U mnie jest pozytywnie, ale dzisiaj smutno z wiadomych względów. I teraz tak troszkę inaczej chciałbym przejść do kolejnego kruka, trzeciego właściwie, który moim zdaniem spotkał się z niewiarygodnym, zupełnie dla mnie niezrozumiałym hejtem. Zwłaszcza kiedy było jeszcze daleko do premiery i filmu nikt nie widział. Nie będę tutaj próbował zrozumieć, bo to są zjawiska i zachowania mi całkowicie obce. Natomiast ja sobie daję prawo do powiedzenia paru słów, bo faktycznie film widziałem. No i tutaj też mam bilety. Z tego nowego Kruka. Tak już teraz jak zacząłem <laughs> prowadzić, to zacząłem mi zbierać te nowe, chociaż pewnie wielu nie mam. No ale nieważne. No w każdym razie natomiast daję sobie prawo do powiedzenia paru słów, bo go widziałem i w przeciwieństwie do rzeszy ludzi opluwających go w internecie, nie będę przy, w przeciwieństwie do właśnie rzeszy ludzi, nie będę przybliżał historii powstania tej wersji, ale powiedzmy sobie, że była długa, a to raczej nie wróży nic dobrego zazwyczaj. Pierwotny pomysł był nawet taki, aby tym razem zaadaptować komiks co do słowa i rysunku, na co przystał sam James O'Barr. Różnic trochę jednak było i elementów nadprzyrodzonych trochę też innych w komiksie. W komiksie nie ma czegoś takiego jak połączenie mocy Erika z Wroną, znaczy Krukiem. Niestety wszystko ciągnęło się latami, zmieniali się potencjalni reżyserzy i aktorzy mający grać główną rolę. Także i w końcu zmienił się kierunek, w którym to wszystko miało iść. Nie dość powiedzieć, że ta pierwotna koncepcja upadła całkowicie i nowy film nie jest adaptacją komiksu takim, jakim, e, jakim był, jaki, jaki stworzył go James O'Barr.
Główną rolę dostał Bill Skarsgård, którego bardzo lubię i cenię i bardzo lubię oglądać. A, a rolę żeńską niejaka F K A Twigs, piosenkarka i aktorka, której przyznam się nie znałem wcześniej. No i sam scenariusz jest, jest totalnie, całkowicie odbiegający od pierwowzorów, tak komiksowego i filmowego. Oczywiście jest śmierć i zemsta, no i Kruk naturalnie też jest, ale reszta, przede wszystkim poznajemy naszych bohaterów, jak jeszcze żyją, jak się poznają, jak zaczyna się ich miłość. Zresztą tak chciano, takie było założenie, żebyśmy jednak troszkę ich poczuli inaczej zupełnie. I podoba mi się zwłaszcza scena, kiedy w pewien sposób planują swoją przyszłość, co oczywiście zostaje brutalnie przerwane, ale w zupełnie innych okolicznościach niż powiedzmy sobie w oryginałach. Czarny charakter też jest inny. Nie mamy tutaj tego gangu. Tutaj wchodzimy, tutaj wchodzimy w nowym filmie już całkowicie nad, nadprzyrodzono. Ja tutaj teraz też tutaj zdjęcie powiem, że ja, ba, ja kupuję tego, ja kupuję Billa. Znaczy jest zupełnie inny niż to, co widzicie na górze. To jest tylko takie jedno zdjęcie, natomiast ja, ja, Bill, Bill mi się podobał w tej roli, ale do tego jeszcze wrócę. Znaczy tutaj wchodzimy w tym filmie bardzo nadprzyrodzono. Mamy kogoś, kto zawarł pakt z diabłem, mamy też coś w rodzaju czyśćca oraz coś w rodzaju bramy piekieł. Nawet coś takiego jest. Co prawda to wygląda troszkę inaczej, nie tak byśmy sobie wyobrażali jakiś ogień czy brama czy coś, to nie, ale no nie, nie będę zdradzał. No w każdym razie ponadto nasz bohater ma pewne warunki do spełnienia. I to też jest ciekawe, a dobrze, aby dobrze wykonać swoją misję. I kiedy te warunki ulegają zmianie, wtedy ta cała historia najbardziej do mnie trafia, bo wtedy naprawdę robi się dramatycznie i emocjonalnie. Tak jak mówię, nie chcę zdradzać, bo może ktoś z Was się jednak zdecyduje. <laughs> Jest dużo krwi, a wszelkie walki i rany zadawane robią wrażenie. No to jest krwawo, jest bardzo ostro i bardzo brutalnie. I no w przeciwieństwie do oryginału, który był nakręcony właśnie właściwie w czerni i bieli. No, taki był nawet zamysł pierwotny, żeby ten film pierwszy był czarno-biały, ale, no, ale oczywiście się to już nie zgodziło, ale i tak mamy tylko różne odcienie szarości, no powiedzmy sobie tych innych kolorów żywych, no może tutaj troszkę czerwieni, ale wiecie, o czym mówię. No w każdym razie tutaj, tutaj, tutaj nie ma, tutaj kolory są i krew no, leje się naprawdę na wszystkie strony. Tu, I tutaj właśnie się nikt w kwestiach kategorii wiekowej nie oszczędzał w tym nowym. Generalnie film nam się podobał. Nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać, wiedzieliśmy, jak dużo jest recenzji złych i tak dalej. No ale nie był tak zły, jak malowali go malują wszyscy, którzy go nie widzieli. Nawet jedno z moich, w cudzysłowie, ulubionych określeń jest takie, jak ktoś pisze, że już po reklamie widać, że gniot.
Ja zazwyczaj po reklamie to widzę, czy jest zachęcająca, czy nie, a nie czy to jest dobry film, czy zły. Bo reklamy to różnie, różnie się robią i na przestrzeni lat widziałem wiele i fajnych reklam, no i powiedzmy sobie trochę gorszych. Ale może ja nie jestem tak przenikliwy, żeby po reklamie od razu poznać, że film to gniot. Wracając jednak do filmu, czy były rzeczy, które bym zmienił? Może parę. Ale ja i tak wolę skupiać się na pozytywach. A tym z pewnością był Bill Skarsgård, którego Wam pokazałem przed chwilą i którego pokażę Wam jeszcze raz. On był zdecydowanie w roli Erika. Ten, muzyka była bardzo fajna, świetnie wpasowująca się w klimat, pasująca nawet do tej muzyki, która była wcześniej. Tutaj było tylko troszeczkę dodane elektroniki, ale, ale to wszystko jakoś ze sobą ładnie grało. No i generalnie ta historia z motywem czystej miłości, która może przynieść ocalenie. I to też jest ciekawe. I to też jest bardzo ciekawy wątek, bo ta miłość, która ich połączyła, miłość Erika, może przynieść ocalenie. I muszą być spełnione określone warunki, o czym wspomniałem wcześniej. I to jest właśnie bardzo fajne. No i dramatyczne, jak to powiedziałem. Ja się nie nudziłem na pewno. Tak jak mówię, początek był inny, bo i zupełnie inaczej się Kruk zaczyna, więc trzeba być przygotowany na takie wolne wprowadzenie. Powiedzmy sobie, tutaj może można by coś przyspieszyć czy coś i tak dalej, ale nie wiem, jakoś przetrwałem i właściwie nie pamiętam. Także nudzić się nie nudziłem. Czy w jakiś sposób narusza dziedzictwo pierwszego Kruka? Tego? W żaden sposób nie. Znaczy, przecież nakręcono zdecydowanie gorsze części i nikt nie robił takich afer, ale to już było jeszcze przed socjalami, przed internetem i tak dalej, prawda? Jak dla mnie to są dwie zupełnie inne historie, które łączy jedynie Kruk, a właściwie wrona. Ponadto dzieli je trzydzieści lat. To i bohaterowie są inni zupełnie. I z inną przeszłością, i po przejściach zupełnie innych, no, ci, nasi, ci moi mają. Znaczy moi, ci nowi. Przejścia związane z dzieciństwem czy coś. Rzeczy, z którymi muszą sobie dać radę. Siłą rzeczy sposób opowiadania również jest inny. Filmu z dziewięćdziesiątego czwartego roku polecać Wam nie muszę. Chociaż on też ma mankamenty, ale po co je wyciągać, skoro i tak odbieram go na zupełnie innym poziomie. A jeśli chodzi o film z tego roku, to ja należę do ludzi, może to teraz rzadkość, ale nie wiem, ale którzy wypowiadają się wtedy, jak coś sami zobaczą. Bez uprzedzeń, z otwartą głową, gotowi raczej na najlepsze, a nie na najgorsze. No bo co wtedy iść do kina, jak już się wie. A czasami mam wrażenie, że niektóre recenzje pisane są pod z góry założoną tezę. Do mojego topu topów pewnie nie trafi ten nowy Kruk, ale te, ten, tam też nie ma tej pierwszej wersji. Co nie znaczy, co nie przeszkadza mi cieszyć się jednym i drugim. I to tyle ode mnie w temacie kruków. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.